Historia i rola klubów sportowych Warszawy. Pierwszą organizacją zrzeszającą miłośników kultury fizycznej w Warszawie był działający od lat trzydziestych dziewiętnastego wieku Zakład Gimnastyczny Teodora Mathesa. Ówcześnie w szkołach nie było możliwości kształcenia wychowania fizycznego, gdyż dopiero w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku wprowadzono do rosyjskich szkół gimnastykę. W dodatku jako przedmiot nadobowiązkowy. Największy wpływ na rozwój sportu warszawskiego miały trzy dyscypliny sportowe. Dwie najstarsze, czyli wioślarstwo i kolarstwo oraz dyscyplina, która od początku dwudziestego wieku do dzisiaj jest najpopularniejszym sportem w Polsce, czyli piłka nożna. Pierwszym towarzystwem sportowym powstałym w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku, zalegalizowanym cztery lata później, było Warszawskie Towarzystwo Wioślarskie. Było towarzystwem otwartym, wśród członków pojawiało się najwięcej urzędników, przemysłowców, kupców, lekarzy, prawników. Na liście honorowej znaleźli się między innymi Bolesław Prus czy prezydent Sokrates Starynkiewicz. Na fali olbrzymiego zainteresowania sportem w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku powstało Warszawskie Towarzystwo Cyklistów, a w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim Warszawskie Towarzystwo Łyżwiarskie. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku z inicjatywy Warszawskiego Towarzystwa Higienicznego i dzięki funduszom zapisanym w testamencie sławnego przemysłowca Wilhelma Raua powstał pierwszy w Warszawie Ogródek Jordanowski. Do tysiąc dziewięćset czternastego roku powstało w Warszawie piętnaście tego typu obiektów. To właśnie w tych ogródkach jeden z prowadzących je instruktorów, Władysław Kozłowski, rozpoczął popularyzację piłki nożnej, która pomimo olbrzymiego zainteresowania, z przyczyn głównie technicznych, brak wiedzy o przepisach i deficyt boisk, nie mogła na stałe zagościć w szkołach. Sytuacja uległa zmianie w tysiąc dziewięćset siódmym roku, kiedy to powstało Warszawskie Koło Sportowe, którego celem było między innymi upowszechnianie piłki nożnej, palanta, jazdy konnej, tenisa czy łyżwiarstwa. W tysiąc dziewięćset piątym roku powstało w Warszawie Towarzystwo Gimnastyczne Sokół, a rok później w ramach jego wewnętrznej struktury Sekcja Grażyna, będąca pierwszą kobiecą organizacją sportową w Warszawie. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku zarejestrowano Warszawski Klub Wioślarek, pierwsze polskie kobiece stowarzyszenie sportowe w Warszawie. Powstanie w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku Państwowego Urzędu Wychowania Fizycznego i Przysposobienia Wojskowego oraz polityka prosportowa przyczyniły się do rozkwitu stołecznych klubów fabrycznych i urzędniczych. Do pierwszej grupy należały między innymi Towarzystwo Sportowo-Oświatowe Skoda, Państwowe Zakłady Lotnicze Orkan, Centralne Warsztaty Samochodowe Ursus. Do drugiej grupy należały Zakład Urzędników Administracji Wojskowej Zjednoczenie czy Związek Urzędników Kolejowych Promień.
Niezwykle ważny jest fakt, iż w blisko pięćdziesięciu klubach działały sekcje kulturalno-oświatowe o tematyce teatralnej, rytmiczno-plastycznej, tanecznej, wokalnej, edukacyjnej, towarzyskiej oraz wszelkie chóry i orkiestry. Równie często w klubach istniały świetlice, biblioteki i czytelnie. Organizacje sportowe przyczyniły się również do rozwoju turystyki, organizując rozmaite wycieczki czy rajdy turystyczne. Dzięki olbrzymiej popularności sportów wodnych warszawskie Nadbrzeże Wiślane stało się reprezentacyjnym salonem Warszawy. Coraz lepsze wyniki warszawskich sportowców odbiły się sukcesem w powołaniach do kadry narodowej. W zimowych Igrzyskach Olimpijskich w Saint Moritz w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku w dwudziestosiedmioosobowej reprezentacji znalazło się dziesięciu warszawskich sportowców. W tym samym roku na Igrzyska Olimpijskie w Amsterdamie powołano trzydziestu trzech reprezentantów Warszawy, co stanowiło już czterdzieści procent zawodników całej kadry. Na kolejnych Igrzyskach Olimpijskich w Los Angeles w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku udział stołecznych sportowców wyniósł aż siedemdziesiąt pięć procent. Kolejnym sportem, który w krótkim czasie stał się niezwykle popularny, była lekkoatletyka, która w latach dwudziestych miała najwyższy poziom w całej Polsce. Kolejnym sportem, który stał się niezwykle popularny w latach trzydziestych, był boks, który przyciągał na widowni nawet do pięciu tysięcy widzów. Z powodu braku sali widowiskowej turnieje odbywały się w salach teatralnych, cyrkowych bądź nawet na stadionach. Ze sportów walki popularne były również zapasy, które początkowo były organizowane wraz z boksem przez założone w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku Polskie Towarzystwo Atletyczne. W tym samym roku rozegrane zostały w Warszawie pierwsze mecze koszykówki, a trzy lata później powstał Polski Związek Palanta i Gier Ruchowych. Ostatnią dyscypliną, o której warto wspomnieć, był stołeczny hokej, który odegrał kluczową rolę w rozwoju tego sportu w Polsce. Pierwsze mecze rozgrywano na Dynasach już w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, a w latach dwudziestych najlepszą w Polsce drużyną był Akademicki Związek Sportowy, który stanowił jednocześnie kadrę narodową. Sportowa infrastruktura Warszawy z okresu tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Stadion Warszawskiego Towarzystwa Cyklistów, najstarszy stadion Warszawy, powstał w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku na Dynasach według projektu Husa. Pierwotnie składał się z ziemnego toru, pośrodku którego znajdowała się sadzawka, która służyła zimą jako lodowisko. Stadion cieszył się wielkim powodzeniem wśród mieszkańców stolicy. W czasie pierwszej wojny światowej służył jako szpital polowy. Został uszkodzony i wyremontowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. Wtedy też zasypano sadzawkę i stworzono na jej miejscu boisko piłkarskie. Do kolejnych zmian doszło w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, kiedy to dostosowując stadion do wymogów europejskich, położono nową, betonową nawierzchnię.
Obiekt zyskał również budynek klubowy, korty tenisowe, plac do gimnastyki oraz trybuny, które mogły pomieścić nawet do sześciu tysięcy widzów. Ostatnie zawody odbyły się w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, po czym teren ten został sprzedany pod inwestycje mieszkaniowe. Stadion Akademickiego Związku Sportowego, stadion dla zaplecza studenckiego, zaczął funkcjonować w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Dalsze prace ukończone zostały dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku i obejmowały wykonanie bieżni lekkoatletycznej, boiska piłkarskiego, sześciu kortów tenisowych oraz pływalnię na Jeziorku Kamionkowskim. Stadion, który mógł pomieścić sześć tysięcy osób, posiadał zadaszoną trybunę na tysiąc osób, do tego szatnie, natryski i magazyny. W latach dwudziestych i trzydziestych był często modernizowany, co pozwoliło na uzyskanie w prasie miana najpiękniejszego boiska stolicy, wzorowo utrzymanego. W czasie wojny stadion został zdewastowany i spalony. Obecnie w użytkowaniu miasta i klubu Drukarz Warszawa. Stadion Legii Warszawa, ulica Łazienkowska trzy. Teren pod budowę klub otrzymał w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, wykorzystując go początkowo na dwa place do gry. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku zrodził się pomysł stworzenia całego kompleksu sportowego. W pierwszej kolejności w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku powstał basen, szatnie i trybuny. Basen został zaprojektowany przez Aleksandra Kodelskiego w stylu przedwojennego modernizmu. Spełniał kryteria olimpijskie i posiadał dziesięciometrową wieżę do skoków. Szybko stał się dumą i salonem stolicy, na którym spotkać można było aktorów, artystów czy dziennikarzy. Po wojnie w latach pięćdziesiątych basen został odbudowany według projektu między innymi Hryniewieckiego, współautora stadionów Dziesięciolecia czy Supersamu, a także katowickiego Spodka. Do lat siedemdziesiątych basen był nadal jednym z najważniejszych miejsc spotkań towarzyskich. Został zamknięty w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Stopniowo popadał w ruinę aż do jego zburzenia w dwa tysiące dziesiątym roku. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku Legia otrzymała dotację, która umożliwiła rozpoczęcie budowy nowego stadionu. Obiekt otwarto w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Posiadał krytą trybunę na pięć tysięcy miejsc i trybunę stojącą na trzy tysiące miejsc. Do tego bieżnię lekkoatletyczną, tor kolarski i dziesięć kortów tenisowych z niezwykle efektownymi trybunami. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego roku stadion nosi imię marszałka Józefa Piłsudskiego. Do końca okresu przedwojennego pełnił rolę reprezentacyjnego. Po modyfikacjach w latach trzydziestych stadion mógł pomieścić dwadzieścia tysięcy widzów, choć w latach pięćdziesiątych padały dużo większe rekordy frekwencji wynoszące czterdzieści tysięcy osób. Plany budowy nowego stadionu rozpoczęły się już w latach dziewięćdziesiątych, ale ostatecznie do ich realizacji doszło w dwa tysiące ósmym roku. Uroczyste otwarcie nastąpiło w dwa tysiące dziesiątym.
Stadion R K S Skra, ulica Okopowa czterdzieści trzy na czterdzieści siedem, obecnie ulica Wawelska pięć. Olbrzymi teren, ogrodzony z dwóch stron murem cmentarza żydowskiego i ewangelickiego, został przekazany Skrze w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. Dzięki olbrzymiej dotacji z magistratu już rok później obiekt pełnił funkcje sportowe, a do tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku powstało boisko piłkarskie, pięciotorowa bieżnia lekkoatletyczna, boisko pomocnicze, korty tenisowe i wał ziemny przystosowany do kolarstwa torowego, który jednak poprzez wadliwe zaprojektowanie rozmył się dwa lata później. Podczas drugiej wojny światowej obiekt służył jako cmentarz. Po wojnie obiekty sportowe nie zostały odbudowane. Stadion Polonii Warszawa, ulica Konwiktorska sześć. Prace przy budowie rozpoczęły się w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, zaś pierwszy mecz odbył się w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. Obiekt posiadał stadion z lekkoatletyczną bieżnią i trybunami na dziesięć tysięcy widzów, cztery korty tenisowe i boisko do gier sportowych, zamieniane zimą na pierwsze w stolicy lodowisko ze sztucznym oświetleniem i radiowęzłem. Obiekt po niewielkich zmianach funkcjonuje do dzisiaj. Stadion K S Orzeł, ulica Podskarbińska dziesięć. Przekazanie terenu wraz z subwencją od magistratu nastąpiło w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku wysiłkiem Towarzystwa Przyjaciół Grochowa. Już rok później udało się uruchomić boisko piłkarskie, bieżnię lekkoatletyczną, drewniane trybuny i boisko do gier sportowych, zamieniane zimą w lodowisko. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku obiekt przeszedł na własność magistratu. Klub zaś przeniósł się na Bródno. Na stadionie w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego rozgrywały się piłkarskie mecze konspiracyjne. Obecnie w tym miejscu znajduje się osiedle mieszkaniowe, a stadion został przeniesiony nieco dalej na ulicę Podskarbińską trzydzieści cztery. Stadion Warszawianki, ulica Wawelska pięć. Przekazanie terenu obejmującego duży plac na Polu Mokotowskim nastąpiło w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Wybudowany w części obiekt oddano do użytku w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Zawierał on stadion, cztery korty tenisowe i boisko do gier sportowych zamieniane w zimę na lodowisko. Po wojnie teren przekazano Skrze. Niedoinwestowany popadł w ruinę i niestety do dnia dzisiejszego nie doczekał się remontu. Do innych stadionów z tego okresu zaliczyć można stadion żydowskiego klubu Makabi przy ulicy Zielenieckiej, stadion K S Ordon na Pelcowiźnie, stadion Fortu Bema na Powązkach, stadion K P W Orzeł na Bródnie oraz stadion T S O Orkan na Woli. Od połowy lat trzydziestych budowane były boiska przyszkolne, na których rozgrywano mecze klasy B i C. Przystanie. Infrastruktura klubów wioślarskich w omawianym okresie była stosunkowo szeroka i dostępna. Zazwyczaj składała się z hangaru na łodzie i budynku klubowego.
Najlepsze i najnowocześniejsze miały oczywiście Warszawskie Towarzystwo Wioślarskie, wybudowane w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku i składające się z dwupiętrowego budynku, w którym składowano łodzie, basenu wioślarskiego, szatni na osiemset osób, łazienek, pomieszczeń klubowych, a także restauracji i kuchni. Stołeczny Oficerski Jacht Klub R P, wybudowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku oraz ośrodek wodny Syrena, ukończony w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Obiekty te były wizytówką nadbrzeża Warszawy. Latem okoliczne tereny wokół przystani tętniły życiem. Kajaki i łódki wypożyczano również osobom niezrzeszonym. Organizowano przy nich naukę pływania, potańcówki i festyny. Baseny. Swoje tradycje rozpoczęły od klubów, które budowały własne ośrodki sportów wodnych, przy których szybko zaczynały działać sezonowe pływalnie. Pierwszym basenem był wspomniany wcześniej basen Legii. Pod koniec lat dwudziestych stolica mogła się pochwalić już kilkunastoma kąpieliskami i jednym basenem, jednak nadal brakowało obiektu całorocznego. Ten stan rzeczy zmienił się po otwarciu w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku pierwszego krytego basenu w budynku kasy chorych przy ulicy Wolskiej pięćdziesiąt dwa i basenu w kolonii akademickiej przy placu Narutowicza. Tuż przed wybuchem wojny Warszawa posiadała już jeden odkryty pełnowymiarowy basen, siedem krytych pływalni, dwadzieścia dwie przystanie wioślarskie i kilkadziesiąt kąpielisk. Pozostałe obiekty sportowe. Warszawa przed tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym rokiem nie posiadała sztucznego lodowiska. Wszystkie sporty zimowe uzależnione były od warunków atmosferycznych, a lodowiska i ślizgawki urządzano zazwyczaj na boiskach czy kortach tenisowych. Najważniejszym lodowiskiem był położony w Dolinie Szwajcarskiej, ulica Chopina pięć, obiekt należący do Warszawskiego Towarzystwa Łyżwiarskiego, gdzie rozgrywano zawody sportowe oraz pokazy jazdy figurowej. Warszawa prawie do końca lat dwudziestych nie posiadała również hipodromu. Otwarto go dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku w Parku Łazienkowskim. Obiekt zaprojektowany przez inżyniera architekta Główczewskiego wzorowany był na słynnym włoskim hipodromie Monte Pincio. Obiekt, który był zdecydowanie najpiękniejszy w całym kraju, spłonął w czasie drugiej wojny światowej. Jedyną pamiątką po nim jest pamiątkowy głaz.